Witam Was, kochani, w kolejnym już filmiku i dzisiaj temat y, filmiku to jakie buty nosić do jakich spodni. I tutaj udało mi się z gazety wyciąć y, przykładowe rodzaje butów. I teraz opowiem Wam, jakie buty do jakich spodni. I pierwsze mamy tutaj płaskie baleriny, które, jak widzicie, najlepiej jest nosić do spodni o wąskich nogawkach, wskutek czego wszystko to będzie wyglądało bardzo zgrabnie i bardzo kobieco. Następnie mamy tutaj buty na koturnach i najlepiej tego typu buty zakładać do dzwonów o długich nogawkach, jak widzicie tutaj na y, tym rysunku. Y, I dzięki temu wysmuklimy nasze nogi, ale jednocześnie dodamy sobie wzrostu, jeżeli ktoś jest na przykład niski. Kolejny rodzaj butów, no to bardzo wygodne, wiązane buty lub trampki, które pasują zazwyczaj do klasycznych, prostych nogawek yy, jednakowych na całej długości. I tego typu yy, buty pasują do kobiet o dowolnym typie yy, sylwetki. I ostatni rodzaj to oczywiście szpilki. I żadnej kobiecie nie trzeba mówić, że szpilki po prostu dodają nam seksapilu, jak również wysmuklają nasze nogi i dodają nam wysokości. Tu akurat wysokie szpilki z ostrym czubkiem należy łączyć z rurkami o wysokim stanie. Wtedy to wszystko naprawdę będzie wyglądało super sexy. Także mam nadzieję, że pomogłam Wam coś niecoś, jeżeli chodzi o ten temat. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam gorąco. Pa, pa!